No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. 10 rano, a już mamy 14 stopni. Krótki rękawek, bo dzisiaj w ogóle bezwietrznie, więc bardzo przyjemnie tu jest w ogrodzie. Mamy chyba przez cały tydzień, będziemy mieli około 15 stopni w ciągu dnia i 5 stopni w ciągu nocy, czyli to oznacza, że zacznie się już wegetacja. Wegetacja roślin z umiarkowanego klimatu zwykle zaczyna się, gdy jest chyba 3 dni pod rząd, gdzie średnia temperatura jest powyżej 5 stopni, więc na pewno u nas tak to będzie. Już widzę na moich niektórych roślinach, że się rozpoczęła dobre, inne dopiero startują, na inne ciągle czekam. Nieważne. Dzisiaj będzie zapracowany dzień, jest to dzień wolny od pracy. I tak, zaczynam od wysadzania lilii. Potem wysadzam mojego klematisa. Dostałem już klematisa odmianę Charmaine. Za chwilkę dołączę zdjęcie, jak on wygląda. A oprócz tego czekam, dzisiaj mają przyjechać, miała być wczoraj, jest jeden dzień opóźnienia, mają przyjechać dwa kolejne klematisy. Jeden to jest klematis, w ogóle jest powojnik. Mają przyjechać dwa dodatkowe powojniki. Jeden to jest powojnik Nubia, kolejny to jest powojnik Koreana Amber. Czyli dwa z nich będą czerwone, jeden będzie taki żółto-bursztynowy, bym powiedział. I zobaczymy. I powoli zaczynamy sadzić moją dżunglę. To jest projekt na lata. To się nie zrobi w ciągu jednego dnia, ale od czegoś trzeba zacząć. Także zaczynamy od tej wiosny. Do dzieła. W tym oto miejscu, tu na rogu, wysadzę lilię. Lilię odmiany African Queen, piękna pomarańczowa lilia, bardzo intensywnie pachnąca, dorastająca mniej więcej do 1,20 m, 1,50 m, więc myślę, że w tym roku będzie, w tym tutaj rogu będzie dobrze wyglądała. Jak sadzimy lilię? Lilię sadzimy głęboko. 15-20 cm spokojnie, to są, spójrzcie tylko na to, już w ogóle wyrasta. To są duże, silne cebule, duże bulwy, które spokojnie sobie poradzą. I tylko tak, mała uwaga, lilie nie lubią stać w wodzie. Dlatego jeśli mieszkacie w miejscu, gdzie macie ciężkie gleby blisko wody, czy tak jak ja na przykład w Szkocji, gdzie jest bardzo mokra zima. Dobrze ten spód, ja tu wysypałem 4-5 cm warstwa drobnego żwirku, to sprawi, że podstawa tej cebuli nie będzie stała w wodzie, a te korzenie spokojnie sobie przez ten żwirek przerosną. Ja je sadzę troszkę gęściej niż normalnie bym sadził, ale chodzi mi to, mówię, żeby to był efekt dżungli, dlatego wszystko, co będzie, będzie gęsto rosło. I teraz tak, dosypię jeszcze z może 2-3 cm żwirku, żeby je delikatnie przykryć.
Nie martwcie się, te cebule sobie spokojnie poradzą. Myślę, że to wystarczy. Tu mam teraz troszkę swojego własnego kompostu, w którym przez 2 lata przekompostowałem darń trawy. Jak widzicie, jest już porządnie rozłożona, więc spokojnie można to rozprowadzić i będzie dobrze. Ta ziemia stąd na górę by się za bardzo nie wyróżniało. I tak właśnie sadzę swoje lilie. Zaraz Wam pokażę, gdzie posadzę tą drugą odmianę Red Dutch. I to jest to miejsce, które wybrałem na tą drugą odmianę lilii. Zaledwie metr różnicy. Wszystko dookoła spróbuję gęsto, gęsto również nasadzić, żeby to już jakoś to w miarę wyglądało. I stopniowo będę sadził duże palmy i duże rośliny zimozielone dookoła, które właśnie zapewnią mi ten efekt dżungli. No mówię, ale zaczniemy od tego, od czegoś trzeba zacząć. Te troszkę inaczej wyglądają, te cebule niż poprzednie odmiany, ale troszkę mniejsze, a mimo wszystko powinna być większa odmiana. Powinna dorosnąć do 1,5 metra. Podobnie żwirek na dnie. A wykończę tą paczkę żwirku, dosypując. No i jest ładnie. Tutaj będzie troszkę bardziej sucho, bo jesteśmy bliżej drzewa, więc ta ziemia będzie bardziej sucha. Teraz dosypię ziemi i już jest gotowe. Będziemy czekać, aż nam te lilie wyrosną. Tu jeszcze nie dopowiedziałem, ta odmiana lilii nazywa się Red Dutch. To jest ta lilia, która ma bardzo takie dekoracyjne, czerwone kwiaty w środku z żółtą obwódką. Jak już mówiłem, dorasta na mniej więcej 1,5 metra i myślę właśnie, że to kolorystycznie wszystko będzie ładnie tutaj się nam komponowało. Lilie już posadzone, więc czas na powojniki. Ta odmiana tutaj to jest powojnik Charmaine. Charmaine należy do drugiej grupy powojników. Powojniki wyróżniamy na trzy różne grupy. Grupa pierwsza, te, które się w ogóle nie przycina, nie tnie. Druga grupa, te, które przycinamy lekko. I grupa trzecia, które obcinamy, przycinamy bardzo, bardzo mocno. To jest powojnik należący do drugiej grupy.
Czyli będziemy go lekko przycinać. Cecha charakterystyczna tej odmiany jest, że ma różne kwiaty. To znaczy różne w sensie, że tak. Po pierwsze ma bardzo piękne czerwono-różowe, intensywne kwiaty do 15 cm średnicy, które pięknie się wyróżniają na tle jego intensywnie zielonych, takich błyszczących liści. A dlaczego ma różne kwiaty? Otóż pierwsze kwiaty, które pojawiają się w czerwcu, w lipcu, są piękne, czerwone, pełne. Później wypuszcza drugi raz kwiaty, które pojawiają się mniej więcej w sierpniu, wrześniu i te kwiaty są zwykle albo pojedyncze, albo półpełne. Czyli na jednej odmianie dwa razy w ciągu roku będziemy mieli dwa różne kwiaty. Sadząc powojniki, musimy pamiętać, że powojnik lubi chłodną ziemię. Nie lubi, gdy ziemia jest gorąca intensywnie. Więc ja go posadzę tutaj, w tym miejscu. To jest słoneczne miejsce, ale po pierwsze będzie bardzo ładnie się kontrastował z tym tutaj obok mam kiwi pstrolistne, które ma piękne zielono-biało-różowe liście. A tutaj dookoła później obsadzę to niskimi daliami. Te dalie zasłonią tą ziemię i to sprawi, daję troszkę mikoryzy, i to sprawi właśnie, że ta ziemia nie będzie się tak intensywnie nagrzewać, jako że te dalie je zasłonią tą ziemię. Teraz troszkę przysypać. On nam się tutaj będzie ładnie, ładnie piął po tym obelisku takim. Myślę, że to wszystko będzie bardzo, bardzo fajnie, ładnie się nam komponowało. Musimy to przysypać, żeby zarówno ten obelisk będzie ustabilizowany, jak i ta odmiana. Zaraz go jeszcze podlejemy i tu myślę, że w tym miejscu bardzo fajnie właśnie będzie ten powojnik wyglądał. Piękny, taki będzie całe pokryje to intensywną zielenią, a dodatkowo dwa razy w ciągu roku pojawią się bardzo, bardzo piękne, duże czerwone kwiaty. No właśnie paczka przyjechała. Nie wiem, jak to zapakowali. Mają tam być dwa rodzaje klematisów, dwa gatunki. Biorę się za odpakowanie i od razu jednego będę wsadzał. I to teraz tak. W tamtą dziurę, obok tej tutaj wiśni japońskiej ozdobnej odmiany Amonogawa, to jest kolumnowa odmiana, przepięknie kwitnąca wczesną wiosną, ale później tak w czasie roku ten pień tu jest goły i tak średnio ciekawie wygląda. Dlatego kupiłem tego powojnika, to jest odmiana Nubia. Jest odmiana z trzeciej grupy, czyli jej się przycina krótko i to jest dosyć kompaktowa odmiana, kwitnie całe lato. I jego tam wsadzam i on się będzie mi tu właśnie po tym piął.
Tam będzie kwitł, a jak później jesienią on już przestanie kwitnąć, te ich liście znowu tej wiśni będą miały piękne pomarańczowe kolory. Przez zimę nic, wiosną przycinam krótko tego, a tam i znowu zakwita. I tak sobie to wymyśliłem. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Powojnik grupy trzeciej, odmiana Nubia. To już na tyle, żegnam się z wami, a tu jeszcze wam pokażę jednego powojnika, który mi dzisiaj przyjechał. To jest odmiana Koreana Amber. To jest odmiana drugiej grupy, czyli lekko się go przycina. W tym roku wysadzę go do pojemnika i pójdzie na taras, a później docelowo też tu przyjdzie do ziemi. Dlaczego mi się ta odmiana bardzo podoba? No tylko spójrzcie na te kwiaty. Pełne takie zwisające kielichy. Bardzo fajnie to wygląda. A poza tym ten kwiat w 2016 został wybrany rośliną roku na wystawie Chelsea. Chelsea to jest największa wystawa kwiatów na świecie. Odbywa się co roku, poza zeszłym rokiem z oczywistych przyczyn. Odbywa się na Chelsea w Londynie i właśnie w 2016 ta odmiana zdobyła nagrodę rośliny roku. Dobra, a teraz już idę kopać, idę dalej wkopywać. Trzymajcie się ciepło. Cześć, pa pa.